Audio Jungle. Audio Jungle.
Witamy w 12. wydaniu naszych szkolnych wiadomości. Ruszamy z newsami.
Do Świąt Bożego Narodzenia zostało tylko 17 dni, czyli 2 tygodnie chodzenia do szkoły. Przerwa świąteczna zaczyna się 20 grudnia i trwa aż do 7 stycznia.
Nie mogę się doczekać!
Wspominaliśmy już o wystawianiu ocen, ale powiemy to jeszcze raz. Kochani, został Wam tylko tydzień.
Nasz kochany pan dyrektor dziękuję wszystkim za serdeczne życzenia i miłe słowa, które usłyszał od swoich misiaczków w dniu imienin. W tym tygodniu będziemy gościć polskiego prezesa Związków Cheerleaders, pana Bartosza Pękalę, w związku z organizacją Mistrzostw Polski w marcu 2014 roku. W poprzednim wydaniu wspomnieliśmy o Mistrzostwach Świata. Jest to dla nas ogromnym marzeniem, dlatego wyprzedziliśmy fakty.
Przypominamy jeszcze raz, że są osoby, które nie dostarczyły nam sześcianów. Możecie je przynieść do końca tego tygodnia, do Kasi Politowskiej lub Grzesia Kielana.
Czy wiesz może, czy organizowane są jakieś konkursy?
No jasne. Już organizowany jest międzynarodowy konkurs matematyczny. Jest to konkurs bezpłatny. 10 stycznia będzie pierwsza edycja tego konkursu. Są bardzo atrakcyjne nagrody, więc zachęcam Was do udziału.
Masz haka na raka, stwórz kampanię społeczną i dołącz do hakowiczów. Zbierz grupę znajomych i zarejestruj ją na stronie www.mamhakanaraka.pl. Migok jak zwykle ma dla nas atrakcje.
8 grudnia o godzinie 13 w Migoku odbędzie się 12. edycja konkursu Gry na Ligawce, który stał się tradycją dla mieszkańców Łochowa. W tym roku poza konkursem zapraszamy również na wspaniały koncert Pochwalone oraz bogatą, wyjątkową wystawę unikatowych instrumentów. Całość oczywiście darmowa.
Święta coraz bliżej, więc pomagajmy innym. Szlachetna paczka. My jako szkoła pomagamy już jednej rodzinie, a wy zostało jeszcze kilka rodzin, których możemy wesprzeć poprzez paczkę, w której może znaleźć się żywność, przybory szkolne, środki czystości i różne potrzeby, które mogą pomóc rodzinie. Prezent to najlepsze, co może nam się zdarzyć w święta. A gdy już jesteśmy przy akcjach, wspomnijmy również o innych.
Po raz kolejny Caritas Łochów organizuje akcję Rodzina Rodzinie. Polega ona na tym, że firmy, grupy znajomych oraz szkoły przygotowują świąteczną paczkę. Tą paczkę możemy dostarczyć do kościoła w Łochowie w czasie trwania rekolekcji świątecznych.
Wspólnymi siłami damy radę.
Przejdźmy do wiadomości sportowych. Podczas sobotniego spotkania Olimpia Łochów niestety przegrała 4-5, a w niedzielę 7-8 z Pionier Tychy. No ale chłopaki, przecież nic się nie stało, damy radę, pokażecie, na co was stać w innych rozgrywkach.
Zapraszamy na mecz Olimpii Łochów przeciwko Absolwent Siedlce, który odbędzie się w sobotę o godzinie 19 i w niedzielę o godzinie 9. W piątek o godzinie 20 rozpoczyna się turniej piłki halowej. Zapraszamy!
Zapraszamy. A teraz uwaga, zapraszamy na noc filmową. Startujemy o 20. Bilet to 3 zł, a tytuły filmów zostaną podane w najbliższym czasie. Pieniądze przekażemy dla rodziny, dla której przygotowujemy paczkę.
Miśki, przyzwyczailiście się, że wszystkie ogłoszenia są wieszane na tablicy? Teraz będą zamieszczane na telewizorze. Na dniach ruszy drugi telewizor na górze, więc sprawdzajcie tam wszystkie informacje. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Cześć!
Witajcie! Jak nastroje? Czekacie już na śnieg? Mam dla Was dobrą wiadomość, bo spadnie już w sobotę, ale wszystko po kolei. Czwartek od 0 do 3 stopni z lekkim zachmurzeniem. W piątek możemy spodziewać się ciemnego nieba, ale nie mamy się co bać, nie powinno padać. Aczkolwiek przygotujmy się na lekki opad śniegu. Niedziela bez opadów, z coraz większym mrozem, do minus 10 stopni Celsjusza. A więc zaczynajcie ubierać się cieplej, czapki, szaliki i rękawiczki wyjmijcie z szaf. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.